Hejka, witajcie w drugim odcinku z B S P. Chciałabym pozdrowić Karmelkę trzysta dziewięć, małpa kompleksiara hashtag i chomikowa wykrzyknik. Dzisiaj będę przechodzić parkury właśnie tych osób. Zapraszam do oglądania. A więc najpierw przejdziemy parkur Karmelki o nazwie Blue Serduszko. Zaczynajmy. Ok, już jesteśmy na parkurze i mam nadzieję, że przejdę go za pierwszym razem. I chciałabym Was poprosić, żebyście napisali w komentarzu, czy chcielibyście, żebym nagrała na przykład jakiś filmik z kopania. Ogólnie mam ograniczony czas nagrywania do dziesięciu minut, ale myślę, że trochę pauz bym porobiła i by było ok. Więc napiszcie w komentarzu, a jeśli y, nie będziecie chcieli, no to myślę, że zrobię y, właśnie parkury od widzów, fanów, jakoś tak. To jest chyba najtrudniejsza część tego parkuru, jeśli się nie mylę. Chyba słyszycie moją spację, za co bardzo przepraszam. Ale y, po prostu mam klawiaturę podczepioną do laptopa, bo jeden klawisz mi nie działa. I jest bardzo głośna, więc przepraszam Was bardzo, jeśli ją słychać oczywiście. Tutaj będą takie pojedyncze skoki, oreoski, ale miałam laga jakiegoś. I tutaj będzie, będą takie jumpy, takie skoki. Y, tutaj oczywiście spacja mi nie zadziałała, więc widzimy się za chwilkę. Okej, a więc jestem tutaj. Mam nadzieję, że tym razem tego nie zlamię. I chyba tego nie zlamię. Jeśli... Okej, nie, nie. Dobrze, no to widzimy się na kolejnym parkurze. A więc kolejny parkur będzie od Chomikowej i się nazywa Roblox Obby. Okej, już się znajdujemy na parkurze. Będzie to chyba jeden z łatwiejszych parkurów. Chociaż nie wiem. Każde są <laughs> trudne dla mnie.
O kurczę. Dobra, jestem, żyję, żyję, żyję. Nie żyję, nie żyję, <laughs> nie żyję. Okej, widzimy się za chwilę. E, przeszłam już i chyba zielony tu będzie dobrze, dobre, bo jest niżej, chociaż może być podchwytliwe. Tutaj nie wiem. E, pójdźmy w zielony, może zielone wszystkie będą ok, ale mnie zaraz zjara. Bym zobaczyła, ale jakoś... O, ten będzie dobry, bo nie ma klocka za sobą. Już to widać. Więc idziemy. I tutaj spróbuję ten zobaczyć jakoś. I on ma klocek, mi się wydaje. Chociaż nie wiem. Ten jak? Ten nie ma klocka na pewno. Jest, udało się. Ok, teraz takie klocki większe. Kloce. <laughs> Takie tęczowe. To są no takie po prostu, e, jakby to powiedzieć, no, no klocki, no. Donaty. I tutaj już widzę metę. I przeszliśmy kolejny parkour. Mam kolejny parkour, tym razem od kompleksiary. A więc tylko napiszę, że pozdrawiam. Ok. I przejdziemy sobie. Jesteśmy już na parkurze. Kluczyków raczej chyba nie będzie. Jestem taka leniwa, że nie chcę się sprawdzać, a później się okaże, że jednak były i będę musiała się wracać. To jest tak zawsze po prostu. Tutaj niemożliwy skok, więc <laughs> musiałam trochę H P stracić. Od razu przepraszam za dźwięki w tle. Jeśli na przykład ktoś wejdzie do pokoju czy coś. Albo jeśli słychać klawiaturę, to bardzo przepraszam. Wszystko się raczej nagrywa. Za chwilę to sprawdzę, bo to jest chyba krótszy jakiś parkour. Tak wygląda. To jest chyba średni, jeśli się nie mylę.
Mhm, tak mi się wydaje. Bo to już jest koniec. Chyba. Tak, jest koniec, bo widzę metę. Tylko tu trochę się nie będzie dało doskoczyć. No, ktoś tego nie przetestował. Totalnie. Okej. No ale to tyle na tym z tego odcinka. Zachęcam Was do lajkowania i subskrypcji. Pa! Chciałabym jeszcze pozdrowić Karmelkę oraz Chomikową. Dziękuję!